Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kolejny odcinek serii dla początkujących i dzisiaj opowiem o zapisywaniu plików. I zrobimy to sobie na zasadzie, dla przykładu na programie Paint. Ja tutaj sobie szybko jakiś rysunek narysuję. Jakiś slalom sobie narysowałem. I teraz chciałbym ten plik zapisać. Zacznę od tego, że zapiszę ten plik na pulpicie. I od tego chciałbym Was nauczyć. Tutaj akurat w Paincie musimy odnaleźć w programie, gdzie jest opcja zapisywania, zapisz jako i to nas najbardziej interesuje. Czyli takie okienko, jak to okienko obsługiwać. Oczywiście czasem niektóre miejsca, które nas interesują, możemy znaleźć tutaj po lewej stronie, przesuwając ten suwak sobie. Ale nie zawsze tak jest. Dlatego można tutaj wpisać nazwę konkretnej lokalizacji, na przykład pulpit. Wiemy, gdzie jest pulpit, znamy pulpit, łatwo tam znajdziemy. I teraz możemy ten plik nazwać test. I zobaczcie, tutaj test się zapisał na pulpicie. Ja se zamknę. Jak widzicie, test mi się otworzy. No dobra, udało się zapisać plik na pulpicie. To może zapiszmy go w innej lokalizacji. Jeszcze raz zrobię sobie jakiś rysunek. Tradycyjnie będą jakieś tam linie, zygzaki. Zapisz jako. No i teraz chciałbym go zapisać, powiedzmy, w folderze gdzieś w lodówce. O. Muszę odnaleźć folder na pulpicie, klikam dwa razy, przechodzę, półka 1, mięso, powiedzmy kabanos. I to będzie, powiedzmy, kabanos będzie. Załóżmy, że to jest kabanos. Zmieniam nazwę pliku. Formatem na razie się nie zajmujemy, więc zostawiam zapisz jako typ ten domyślny, który tutaj zaproponował i zapisujemy. I możemy teraz sprawdzić, czy nam się zapisało. Przejdę do kabanosa. Jak widzicie, plik nam się zapisał. No dobra, to teraz co zrobić, żeby zapisać plik gdzieś w konkretnej lokalizacji, ale poza pulpitem? I jak tą lokalizację odnaleźć potem? Bo to będzie trudniejsze. Znowu sobie otworzę rysunek w Paincie i powiedzmy, że zapiszę sobie jakiś domek zrobię, niech będzie domek. Piękny domek zrobiłem, jestem się dumny. I teraz znowu zapisz jako. I teraz powiedzmy, że chciałem go zapisać gdzieś na dysku C. Wchodzę w dysk C. Żeby odnaleźć dysk C, najprościej pisać tutaj komputer. Albo odpowiednią nazwę dla naszego systemu operacyjnego, czy tam też ten komputer, tak? Odnajdzie nam. I teraz wchodzę w dysk C i chociażby zapiszę tutaj, powiedzmy, w folderze gry.
Niech będzie w folderze gry. I powiedzmy CS, czyli skrót od Counter-Strike. I zapisie zapisałem. Sprawdźmy, czy nam się zapisało. Wejdę teraz do komputera, wejdę na dysk C, gry, Counter-Strike i mam mój domek pod nazwą CS. Jak widzicie, zapisywanie plików nie jest takie trudne. Mam nadzieję, że opanujecie tą umiejętność szybko i widzimy się przy kolejnych lekcjach. Dzięki serdecznie za oglądanie, pozdrawiam i do usłyszenia.